Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Smoczych Opowieści i dziś, jak sama nazwa wskazuje, będziemy się skupiać na moich szkolnych uwagach. Czyli tak naprawdę temat ten powstał z racji tego, że ktoś mi go zaproponował, chciałem go stworzyć, ale z drugiej strony też nie wiedziałem za bardzo, jak go ugryźć, bo prawdę powiedziawszy, to będzie bardzo krótki odcinek. A wszystko dlatego, że ja na dobrą sprawę byłem bardzo grzecznym dzieckiem, to znaczy byłem bardzo nieznośnym dzieckiem, ale na tyle przezornym, że umiałem sobie zapewnić brak uwag. Aczkolwiek, znaczy względny brak uwag. To nie był tak, znaczy to nie był stuprocentowy brak uwag, ale no było to w miarę mało było tych uwag. W gimnazjum i w liceum nie było ich żadnych, natomiast w podstawówce chyba zdarzyła się jedna i mówię tutaj chyba, ponieważ tak na dobrą sprawę nie jestem tego pewien. Ale do rzeczy. Więc to, co teraz wam powiem, może nie będzie dostaniem przeze mnie uwagi samym w sobie, ale jest to niemniej jakaś kara, którą dostałem. I to się działo na przestrzeni tak klas 1, 2 w szkole podstawowej, bo od drugiej klasy mieliśmy pierwszą komunię. Nie jestem pewien, czy teraz starsze dzieci, czy jakby trzecioklasiści teraz tego nie mają, ale my mieliśmy właśnie pierwszą komunię świętą w wieku właśnie drugoklasistów i no mieliśmy taką dosyć chorą wychowawczynię. Serio, o niej chyba zrobię osobnego audiologa, bo no jest tego godna. No była porąbana na tyle, że nawet moja mama ją tam gdzieś znała z przeszłości. I cóż, i ona bardzo lubiła dawać takie kary, że w zeszycie trzeba 100 razy coś tam napisać, jakieś zdanie w zależności od tego, co tam się przeskrobało. I ja miałem naprawdę już takie bardzo absurdalne rzeczy, ale jakbym miał wymienić z tych dwóch powiedzmy przyczyn, dla których musiałem te 100 zdań napisać, która z tych przyczyn jest absurdalniejsza, no to chyba brak chusteczki. Tak, nasza nauczycielka sprawdzała, czy nosimy chusteczkę do nosa. I ja w tamtych czasach nosiłem taką materiałową. No, Ona tam oczywiście coś pieprzyła, że no, ona by wolała, żebyśmy nosili chusteczki, te jednorazówki, te papierowe, ale jakoś miałem to w sumie gdzieś. No pomijam fakt, że jakby to, czy ktoś nosi chusteczkę, czy nie, to jest jego prywatna sprawa i sprawa jego rodziców. No, ale najwyraźniej dla niej to było istotne. No i z racji, że raz mi się zdarzyło jej nie mieć, nie wiem w sumie dlaczego, może po prostu zapomniałem jej zabrać, albo, no wiecie, no kurde, też no nie nosiłem chusteczki w momencie, kiedy wiedziałem, że nie mam kataru, nie, więc cóż, no ale musiałem napisać te 100 cudownych zdań. A druga rzecz to była zabieganie na korytarzu. I okej, wiem, że w wielu szkołach jest tak, że rzeczywiście nie można biegać po korytarzu, ale tutaj sytuacja była trochę bardziej skomplikowana, ponieważ chodziło o to, że właśnie to był miesiąc, czy to były 2 miesiące przed tą pierwszą komunią świętą i nasza wychowawczyni po prostu stwierdziła, że my nie możemy biegać, bo będziemy chorzy i wtedy nie przystąpimy do tej komunii czy coś. Wiecie, moja szkoła była na wsi, więc tam raczej wszyscy byli nastawieni na to, że każdy jest katolikiem. No ale w każdym razie, rozumiecie, ona sprawdzała, czy komuś się plecy spociły. To jest już w ogóle coś moim zdaniem niedopuszczalnego w dzisiejszych czasach. No ale tak było, no i znowu te 100 cudownych zdań musiałem napisać. A tak poza tym to, gdy byłem w zerówce, to razem z jednym kolegą, który potem już właściwie poszedł do innej szkoły, był tylko w zerówce, a to właśnie dlatego, że dowiedział się, z kim będziemy mieć zajęcia zintegrowane przez najbliższe 3 lata. No, wrzucaliśmy woźnej do studzienki kamienie. Bo, wiecie, taka śmieszna pokrywka, dziura w środku tam gdzieś była, no to były obok jakieś kamienie, można je było zabrać i tak sobie cisnąć do środka. Nie no, śmiesznie, prawda? No i tak mniej więcej to robiliśmy. Jedyna kara, jaka nas za to spotkała, to woźna, która wydarła się na nas, ale tak poza tym to nie istniały żadne większe konsekwencje. Chyba najbardziej taka, powiedzmy, taka groźna sytuacja, jaka miała miejsce, to było uderzenie przeze mnie mojej koleżanki piórnikiem. I to też się działo gdzieś tak na przestrzeni od pierwszej do trzeciej klasy. Nie pamiętam już do końca, o co tam chodziło. W sumie to było śmieszne, bo wiecie, tam ja nawet nie pamiętam, czy dostałem za to uwagę. Wiem, że moi rodzice byli wzywani, ale też się to jakoś nie skończyło źle.
I polegało to na tym, że nie wiem, ta koleżanka coś tam głupiego do mnie mówiła cały czas, czy jakoś mnie przedrzeźniała i w końcu wziąłem ten piórnik i to chyba, teraz już nie pamiętam, czy to był taki podłużny piórnik, taki walcowaty, czy to był taki piórnik taki bardziej kwadratowy, no mniejsza, w każdym razie uderzyłem nim, znaczy rzuciłem po prostu nim jej prosto w twarz i tyle, nie? I cały ten temat, żeby było śmieszniej, potem żeśmy wracali razem do domu, bo ona mieszkała blisko mnie i normalnie żeśmy sobie rozmawiali, także chyba nie było wielkiego tam <laughs> wielkiej afery. Chociaż wiecie, gdybym ja w tym piórniku miał jakieś nożyczki czy cyrkle, to mogłoby się to źle skończyć, ale miałem tam chyba same kredki, więc cóż. No i muszę wam powiedzieć, że na tym trzeba zakończyć, bo nic innego mnie już nie spotkało, nie miałem żadnych innych uwag. Tak jak wspomniałem na początku, zachowywałem się raczej dobrze. No i rzecz jasna, możecie tutaj pisać swoje uwagi, takie, które uważacie, że są w miarę śmieszne. A ja się z wami żegnam, no i cóż, do następnego.